W dzisiejszym omówieniu powracam do kina Wojtka Smarzowskiego, a będzie konkretnie o jego filmie Róża z dwa tysiące jedenastego roku. Dla mnie ten film jest w absolutnej czołówce jego filmów i chyba jakby miał go plasować w jakimś rankingu filmów Smarzowskiego, to na pewno byłby na podium, bodajże na miejscu numer dwa, bo pierwszy jest chyba już definitywnie zarezerwowany dla Wesela. I przyjdzie oczywiście też i o tym filmie pogadać, ale dzisiaj zajmę się tym z dwa tysiące jedenastego roku. Nazwałbym ten film jednym z najlepszych dramatów historycznych polskiej kinematografii, nawet w całej jej historii. I Smarzowski podjął się takiej tematyki już bodajże dwa razy w swojej karierze reżyserskiej. Drugim takim filmem jest Wołyń. Według mnie jest równie wielki jak ten film, ale to, co wyróżnia ten film na tle innych filmów Smarzowskiego, to, że jest on naprawdę dosyć krótki, ale bardzo zwięzły i chyba ma najlepiej zarysowane postaci pod względem takim, że postaci są tutaj najbardziej uczłowieczone. Mają najwięcej cech pozytywnych z grona wszystkich innych głównych postaci filmów Smarzowskiego w jego dotychczasowej karierze. Tutaj naprawdę jest komu kibicować i emocjonalnie się związać, ponieważ ten film przedstawia historię czasu końca drugiej wojny światowej. Śledzimy właśnie podczas tego okresu losy Tadeusza, polskiego żołnierza, byłego akowca, który tracąc wszystko podczas wojny trafia po niej na Mazury, gdzie odnajduje wdowę po niemieckim żołnierzu, którego śmierci był świadkiem, i oferuje jej pomoc. Ta wdowa to Róża Kwiatkowska, grana przez Agatę Kuleszę. Między tymi dwoma postaciami narodzi się uczucie. Pomimo tego, że los nie oszczędził ich ani podczas wojny, ani też nie oszczędza ich po wojnie. To, czego na pewno w tym filmie nie brakuje i jest to na pewno jedna z tych cech, które wyróżnia, wyróżnia kino Smarzowskiego, to brutalność poszczególnych scen, dosłowność. Pod tym względem jest to typowa smarzowszczyzna. Tutaj reżyser nie idzie na skróty, jak to w większości jego filmów, ale tak jak już powiedziałem, tutaj mimo wszystko za tych bohaterów jednak trzyma się kciuki i się im kibicuje. I to jednak jest ten czynnik wyróżniający ten film Smarzowskiego na tle jego pozostałych filmów. Film targa emocjami widza oczywiście, prawie że od początku. Już pierwsza scena jest, już pierwsza scena jakby zapowiada to, co ten film będzie sobą niósł, czyli będzie kopał widza po twarzy na różne sposoby. Raz trochę słabiej, raz, raz mocniej, ale raczej pod tym względem nie będzie odpuszczał. I dobrze właśnie, że ten film trwa tylko półtorej godziny, bo gdyby trwał dłużej, czy o wiele dłużej, no to już widz mógłby poczuć zmęczenie, a tak to jest wszystko tutaj jakby nie przekraczające pewnej granicy, którą niekiedy łatwo przekroczyć. Film ten po prostu nie powoduje u człowieka efektu zmęczenia materiału. Tak mi się wydaje przynajmniej.
I to jest zasługą kilku czynników. Na pewno bardzo dobrej pod względem technicznym reżyserii Smarzowskiego, scenariusza Michała Szczerbica, bardzo dobrych, jeśli nie wielkich zdjęć Piotra Sobocińskiego juniora, bardzo charakterystycznej muzyki Mikołaja Trzaski, ale przede wszystkim taki, a nie inny odbiór tego filmu przeze mnie to przede wszystkim zasługa odtwórców dwóch głównych ról, Marcina Dorocińskiego jako Tadeusza i Agaty Kuleszy jako Róży Kwiatkowskiej. Ich relacja jest tutaj spoiwem całej historii, podtrzymuje cały ciężar emocjonalny tego obrazu i robi to w sposób naprawdę bardzo dobry. I o ile Agata Kulesza jest świetną aktorką i rola Róży jest kolejną jej wielką, co najmniej, jeśli nie wybitną rolą, tak moim zdaniem jeszcze lepszy jest Dorociński w roli Tadeusza. I chyba nawet mógłbym stwierdzić, że to jest jego najlepsza rola w jego karierze. Na ten moment nie przypominam sobie lepszej. Powiedziałbym, że ta rola jest wyjęta po prostu z filmu Clint'a Eastwooda. Jest to Eastwoodowska rola. I jakby tę rolę miał zagrać Clint Eastwood, to zrobiłby to właśnie dokładnie w ten sposób, w jaki zrobił to Marcin Dorociński. Jego bohater jest człowiekiem nie tyle słów, co czynów. Jest dobry w tym, czym się zajmuje, pomagając przy gospodarstwie, które posiada Róża, rozminowaniem terenu i tak naprawdę zakładaniem innych min, żeby odstraszyć Sowietów, Rosjan, którzy zastąpili w roli okupanta Niemców. Ten film między innymi właśnie to najlepiej pokazuje i w tym według mnie spełnia świetną rolę, jak jedną okupację niemiecką zastąpiła w historii Polski powojennej druga okupacja sowiecka, która praktycznie niczym się nie różniła od tej pierwszej. Ale wracając do postaci Tadeusza, to po prostu jest, no, wypisz i maluj bohater eastwoodowski. Tak jak już powiedziałem, małomówny, ale za to jest człowiekiem czynu. I to konkretnego czynu, nie bawienia się w półśrodki, czy coś naokoło tego. Bohater Dorocińskiego jest prosty i bezkompromisowy. I to jest jego największa siła. Powiedziałbym też, że to jest bohater w naprawdę bardzo dawnym stylu, a myślę tutaj o stylu Humphreya Bogarta. Taki Rick Blaine, tylko w realiach końca drugiej wojny światowej. Nie patrzy tyle na siebie, co chroni przed złem innych, osoby, na których mu najbardziej zależy. I jest gotów za to poświęcić praktycznie wszystko. No powiedziałbym, że wzór męskości to właśnie jest bohater grany przez Dorocińskiego. I tak jak już chyba o tym wspomniałem, dla mnie Róża to jeden z najlepszych polskich filmów historycznych, który opisuje jakiś rozdział polskiej historii. Wiadomo, że to są inne okresy, ale dla mnie to jest ta sama półka pod względem filmowej historii, co dwie części z Hoffmanowej trylogii, na podstawie oczywiście Sienkiewicza. Film Przesłuchanie, o którym już tutaj omówienie robiłem. Także inny film Smarzowskiego, o którym też już tutaj wspomniałem, czyli Wołyń.
No to jest absolutna topka tego typu filmów. Zapomniałem, ale mogę tu jeszcze wymienić w tej kategorii Generała Nila, reżysera Przesłuchania Ryszarda Bugajskiego. Te wszystkie filmy to jest podobna liga. Ta według mnie najwyższa. Także podsumowując ten obraz, moim zdaniem spokojnie tego typu film mógłby w Ameryce nakręcić właśnie już wspomniany przeze mnie dzisiaj parę razy Clint Eastwood. To jest film absolutnie w jego stylu. Może Clint nie ma takiej tendencji do brutalności, jaką ma Smarzowski, ale pod względem lubowania się w filmach, które grają na emocje widzów, to tutaj według mnie ci dwaj panowie reżyserzy mają podobne zapatrywania. Stawiają na duże emocje u widza w czasie, kiedy ten widz ogląda ich filmy. Także kto jeszcze nie widział tego filmu, serdecznie polecam, bo jednak stosunkowo mało jest filmów, które pokazują to, o czym już tutaj wspomniałem, jakim piekłem było życie Polaków nie tyle podczas samej wojny, co też i zaraz po niej. Że czasy, które wtedy nadeszły, nie były o wiele lepsze niż okres samej wojny. Także z tego powodu trzeba ten film moim zdaniem chociaż raz zobaczyć. Tyle ode mnie w tym omówieniu po trochę dłuższej przerwie. Mam nadzieję, że wrócę do bardziej regularnego wrzucania omówień. Także do usłyszenia, mam nadzieję, już niedługo. Na razie, cześć.